Dobra, zostawiamy kanona, kanona zostawiamy witchkę, witch... Nie, proszę nie, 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 kurde nie. Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Zet i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Clash Royale. Moi drodzy, dzisiaj tak, zrobimy coś bardzo, bardzo fajnego. Mianowicie zagramy mój ulubiony challenge, czyli Bats Draft Challenge. Zagramy cały challenge, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli przegramy na dwóch, to odcinek będzie krótszy, jeżeli będzie dwanaście, no to odcinek będzie dłuższy. Chociaż ile tu jest rund? Dwa, tak, dwanaście, dobra, spoko. E, czyli, no dobra, no czyli moi drodzy, grajmy, no nie ma co przedłużać. Jeszcze dzisiaj sobie otworzymy e, Clan Chesta. Tak więc też będzie dosyć ciekawe, no i oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz, yy, oraz subskrypcję, no i lajka, jeżeli byście mogli, tak więc zaczynajmy i wbijcie na sklep, bądź za, za niedługo będzie już sklep z koszulkami, nawet nie wiem, czy e, w tym momencie jak to nagrywam, to chyba jeszcze nie ma, ale już za niedługo, jak pewnie wy to będziecie oglądali, to już będzie, tak więc, e, moi drodzy, zaczynajmy e, bez przedłużania mój ulubiony challenge, czyli Draft Challenge. Boże, jak wy nawet nie wiecie, jak ja lubię Draft Challenge, naprawdę bardzo, bardzo lubię. E, oj kurde, dobra, nie zobaczyłem, nieważne. Zaczynamy. E, teraz tak, e, dobra, zagrajmy baciki. Tutaj uwielbiam to grać, moi drodzy, cały zagramy, tak więc oglądajcie odcinek do końca, bo może być ciekawy. Dobra, już nie pieprzę tak dużo i zaczynamy. E, mamy tak, baciki, o dobra, to polecimy troszeczkę pod spam. E, tutaj jednak e, jak dam, oddam mu rakietę, to będzie mnie fireballował niestety. Muszę mu tak oddać e, w ten sposób. E, dobra, zagram tak, okej. Dosyć ciekawe karty sobie wziąłem. E, nie wiem, czy lepsze, nie wiem, czy gorsze, ale dosyć ciekawe na pewno. Okej, mam dosyć fajne karty do atakowania, e, do właśnie do bronienia, e, ale nie, nie wiem, czy będę, e, nie wiem, czy właśnie będę miał coś do atakowania i to jest problem. No ale dobra, baciki sobie tutaj zagramy. Baciki zostały niestety zniszczone, ale dobra, na luzie. Spoko, nawet nam tutaj nic nie powinno to zadać. E, Okej, mamy Hoga, o kurde, bardzo tutaj dziwnie kolega zagrał. E, wydaje mi się, że może mieć elitarnych barbarzyńców, e, bo raczej Hog Ridera to ja bym nie oddawał, mój drogi kolego. No nie wiem, Hog Ridera oddać na Draft Battle Challenge to coś dosyć dziwnego. No chyba, że miał coś dużo, dużo lepszego, no to wtedy, no tak jak myślałem właśnie. E, tutaj zagramy sobie to. Okej, moi drodzy. Oj, musimy to zagrać. Aj, kurde, niedobrze. No niedobrze, niedobrze, niestety na komputerze no nie ma się takiej czujności, że tak powiem. No ale dobra, chwila, chwila, jeszcze tutaj musimy... Okej, patrzcie, kurde, jakie tutaj będą obrażenia dosyć spore. Aj, szkoda, szkoda. No ale dobra, nieźle, patrzcie, ta princeska akurat dosyć e, niefortunnie szczeliła. Dobra, jest spoko, jest spoko, na pewno to dobijemy e, rakietnicą, czy nie? Rakiet... Nie, rakietnica nie doleci niestety na czas. Raczej by nie doleciała, więc musimy to jakoś skontrować. Dobra, mam pomysł. Egzekutor. I doślemy, moi drodzy, do egzekutora e, Goblin Barelkę. Dobra, Goblin Barelka to powinno zacząć bić właśnie e, w to. Dobra, bardzo dobrze. Aj, kurde, no lećcie, nie, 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 nie. Dobra, nie rozbi... Chociaż jednak się rozbiły. Ajajaj, szkoda. Dobra, damy sobie baciki, moi drodzy. Dobra, baciki ładne obrażenia zrobiły.
Dobra, te baciki sobie tutaj ładnie dojdą. Powinno być to za chwilę jeden za jeden. Jeszcze nie wiem, co on wystawi. Możliwe, że wystawi elitarnych barbarzyńców na prawą stronę, dlatego musimy być troszeczkę bardziej ostrożni. Tak więc myślę, że wyczekam sobie. Okej, okej, okej. Dobra, zrobimy w ten sposób. No i spoko. Dobra, nie no, ten Royal Gigant w ogóle prawie nic nie zada, bo on jest na dosyć niskim levelu. Trochę coś tam zada, no nie będę taki pewny siebie, prawda, że on nic nie zada. No jednak troszeczkę coś tam zadał, ale nie jest najgorzej. Dobra, spoko, patrzcie, princeska będzie biła w raczej... No i spoko, mamy i tak tą wieżę mamy, no i spoko, było jak najbardziej spoczko. E, teraz trzeba uważać jak najbardziej, moi drodzy, na lewą stronę tutaj, bo tutaj, żeby to się nie skończyło dla nas źle. Nie, nie skończy się dla nas źle, ponieważ mamy tego egzekutora, e, który bije dosyć sporo obrażenia. Dobra, szybko tutaj Goblin Barelka leci. Dobra, Goblin, Goblin, żeby nie strzeliła drugi raz. Aj, szkoda, szkoda naprawdę, bo nas dość ładnie tutaj e, pobijała. Aj, niedobrze, troszkę, no ale dobra, nie jest aż tak źle. Dobra, damy w ten sposób, moi drodzy, i dobra, dajemy w Hog Ridera, e, który będzie to ładnie tankował. Dawaj, dawaj, Hog Rider, żeby te szkieletki sobie... Dobra, szkieletki coś tam jeszcze zadały, no niedobrze trochę się tutaj dla mnie dzieje. Dobra, raket, raket, moi drodzy. O, ładnie. O, ładnie, oj, niezbyt dobrze. Dobra, moi drodzy. Okej. Ajajaj, niedobrze. Dobra, bronimy, bronimy, dawaj, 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 minionek, minionek. Spoko, spoko. O kurcze, no niedobrze, niedobrze. Ajajaj, kurde, patrzcie, ta princeska nas jeszcze tutaj cały czas... No i przegraliśmy, niestety, moi drodzy, przegraliśmy. Ajajaj, niedobrze, niedobrze, no kurde, no miał, miał trochę dobre karty. Naj, kurczę, dużo tych kart do atakowania, ja bez budynku byłem, bardzo słabo, no bardzo słabo niestety to wyszło, no ale dobra, no grajmy dalej, nie poddawajmy się, prawda, nie poddawajmy się, to jest draft challenge, tutaj może naprawdę być, e, zdarzyć się wszystko. Dobrze, gramy teraz tak, zagram sobie rakiecika, e, zagram sobie, mm, teraz tak, dobra, zagram baciki, znowu zaufam bacikom, no nie wiem jak to będzie. Okej, tylko jakbym teraz mu oddał golema. Dobra, a oddam mu golema, właśnie mu oddam golema, niech zrobię z niego bardzo ciężki deck. Zobaczcie, tak, damy, no, zrobimy tak, zobaczymy, zobaczymy jak kolega zagra. Oddam mu te karty, no i fajnie, oddam mu te karty, zobaczymy. No i spoko, naprawdę teraz możemy coś tutaj jednak zdziałać, bo dosyć fajnie nam się trafiło. Kolega ma naprawdę bardzo ciężkie karty, a ja mam bardzo lekkie karty i to jest... To jest fajne, to jest fajne, dobra. E, tutaj zobaczcie, elitarni, kurde, ma, nie, to ten bowler mnie męczy zawsze, naprawdę, bowler jest silną kartą. Nie lubię na bowlera grać, przynajmniej, no nie wiem, no właśnie napiszcie, moi drodzy, czy wy lubicie na bowlera grać, bo ja naprawdę bardzo, bardzo e, tego nie lubię. Dobra, dam sobie minera tutaj z tyłu, żeby on sobie ładnie obijał, o, ładnie. No i fajnie, fajnie, fajnie to wyszło.
Ten miner sobie przyłoży. W ogóle miner to jest taka jednostka, która wieżom zadaje bardzo mało, e, natomiast, moi drodzy, e, wszystkim innym jednostkom zadaje bardzo wiele, więc to jest fajne, to jest fajne. E, Okej, tutaj widzimy wieża, okej, raz nam hitnie, bardzo dobrze. E, I teraz tak, zagramy sobie na covera te nasze baciki. Mm, tylko tak, chwilę trzeba wyczekać. Wyczekajmy, bo możliwe, że on Lava Hounda da, wiecie? On Lava Hounda może dać albo golema, żeby coś tutaj zagrać, tak więc wyczekajmy i teraz, teraz puszczajmy. Okej, bardzo pięknie, bardzo pięknie. Dobrze, patrzcie, patrzcie, wleciał Battle Ram, bardzo dobrze wleciał. E, tylko teraz tak, trzeba się bronić, bo on tutaj może, żeby nie namieszał, tak? Żeby nie namieszał, dajmy sobie darcika. E, darcik, który tutaj powinien dosyć fajne obrażenia zadać. Okej. Damy sobie go tutaj. Damy sobie go, moi drodzy, tutaj. Raket, raket, wpadnij, raket, błagam. Na balona, na balona. Pięknie, pięknie, na balona wpadł, idealnie. Tak jak miało to wpaść. Super, super, super wyszło, naprawdę tak jak chciałem. Super, bardzo się cieszę, że to tak wyszło. Ładnie, przez mostek bije princeskę, super, super. Dobra, dobre, dosyć fajne chyba karty sobie wziąłem, bardzo rotacyjny deck mam w porównaniu do właśnie niego. E, w sumie mam ogólnie rotacyjny deck, nawet nie w porównaniu do niego, nawet mam ogólnie rotacyjny deck. Dobra, zagram sobie teraz Ice Wizarda. E, zagramy sobie baciki, żeby to dosyć e, szybciej nam zeszło. No dobrze. Dobrze, zagramy tak. Zagramy tak i na coverkę sobie zagramy. Dobra, na coverkę gramy, moi drodzy. E, tutaj się to ładnie rozpadnie, dosyć fajne obrażenia tutaj zaraz będą. No i rakecik. Rakecik też całkiem spoko. Spoko, spoko, moi drodzy. Oj, ten raket tutaj widzimy, żeby on dla nas się nie skończył zbytnio niedobrze. Nie no, spoko, powinien się dla nas dobrze skończyć. Jeszcze tutaj baciki doślę. E, I zaraz powinienem go ściągnąć sobie właśnie na, e, na tornado. Okej. Dobra, zrobimy tak, moi drodzy. I zrobimy sobie w ten sposób. Dobra, teraz będzie dosyć ładnie. Oj, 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 oj. Dobra, na luzie, na luzie. Dobra, myślę, że to jest dobry pomysł, żeby dosłać tutaj rakieta. Bardzo słabą chatkę wystawił. Serio, bardzo słabą chatkę. Kolejny raz słabą chatkę wystawia. E, ja go tutaj niszczę właśnie na moje, na mojego rakiecika. No dosyć słabo to zagrał, bo wiedział przecież, że mamy rakieta. Chociaż w sumie to by nic nie zmieniło. Gdyby on to wystawił, to by nic nie zmieniło, ale no mógł lepiej się zachować. Dobra, moi drodzy, wygraliśmy pierwszą walkę. E, dosyć fajne decyzje podjąłem w tym, w tym wyborze, bo jednak e, jakbym wziął tego golema, mogłoby być ciężej. A tak nie mógł ani golema wystawić, ani lawahanda, więc jak najbardziej spoko. Lecimy sobie dalej, moi drodzy. Pierwszą wygraną mamy e, i teraz tak, no oczywiście tutaj szkieletki bym wolał jednak. E, balonik czy... Mm, no ciężki wybór. Dobra, zagramy sobie balona ze względu na to, że mam szkieleton armii. E, Zapa, Zapa nie mogę oddać, bo on będzie mnie ładnie minerem kontrował. Tak więc muszę wziąć Zapa. Wezmę sobie Zapa i wezmę sobie Elite'y. Mm.
Kurde, teraz trochę problem jest. Dobra, wezmę Elite'y jednak. Wezmę Elite'y, bo, bo on nie ma zapa, tak? On nie ma zapa, więc będę to fajnie kontrował. Spoko. Tego jego Hog Ridera. E, dobrze, moi drodzy, tak. Jakby tutaj to zagrać? Myślę, żeby jakoś tutaj... E, czy zaczynamy ofensywnie? Możemy. Nie, dobra, spróbujmy bardziej defensywnie to jednak zagrać. Dobra, zrobimy Spear Gobliny oraz, e, oraz Elite'y. I zapem, zapem, dobra, bardzo dobrze. O, ładnie, ładnie dosyć to zagraliśmy. E, baciki, moi drodzy, i ma powierzy. Dobra, koleś ma powierzy. P, pięknie, naprawdę te baciki zadają dużo obrażenia jak na dwa eliksiru, serio. To wam mówię, że są bardzo opłacalne jak na dwa eliksiru. E, dobra, mamy jeszcze Bomb Tower, czyli ładnie tylko Hog, Hog Ridera będziemy ładnie kontrowali. E, dobra, to my zagramy Skeleton Army, bo on zapa nie ma. Mm, czyli bardzo fajnie tutaj wyszło dosyć. Okej. Balloon. Balloon, zobaczymy, co ten balloon zrobi. Okej. O, balon, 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 doleć tam, balunie. Dobrze, spoczko, spoczko, spoczko. Dobra, teraz Ice Wizarda sobie zagramy i jakby co, będziemy to wszystko coverowali właśnie naszym yy, tym panem. Tylko tutaj mogą być... O kurde. Oj. Dobrze. Dobra, baciki, baciki, baciki. Dobra, baciki, moi drodzy, skowerują to, dobrze. No i spoko, ma rakieta. Niestety ma rakieta, ten balon chyba nie był za dobry z mojej strony, moi drodzy. No chyba troszeczkę e, się przeliczyłem, wystawiając tego balona. No ale dobra, jeszcze mamy chwilę czasu. Pamiętajmy, że on ma guardsy, ma guardsy, ma Baby Dragona, e, ma egzekutora, którego wystawił niedawno. No i okej, tutaj zrobił dosyć spory błąd moim zdaniem. Spear Gobliny sobie wystawiamy. Spear Gobliny i teraz od razu balon. I teraz mamy, patrzcie, Spear Gobliny mamy na coverowanie, dosyć fa- Oj kurde, jednak już nie mamy. Niedobrze. Dobra, zagrajmy tego zapa, żeby on na pewno doleciał. Dobra, doleciał, ładnie, ładnie. E, powinien jeszcze raz walnąć nawet egze- super, walnął jeszcze egzekutorowi, to jest dla nas się bardzo ceni to. E, dobra, zagramy sobie, moi drodzy, jeszcze w ten sposób. Dobra. Okej. Dobra, ładnie, super, już myślałem, że jeszcze raz walnie tym swoim świradełkiem, ale jednak się udało. Dobra, teraz Elite sobie damy. Dobra, teraz Skeleton Army. Okej, super, super, super to wyszło. On nie ma zapa, pamiętajmy. On nie ma zapa i on ma guardsy. Dobra, już nie ma tych guardsów. Yy, dobrze. Dosyć sporo obrażeń tutaj zadaliśmy. Bomb Tower. Oj kurde, coś mi myszka za szybko chodzi, wiecie? Za duże D P, D, D P I sobie chyba ustawiłem. Okej. Dobra, zagrajmy tak w takim razie. Okej. Zap, moi drodzy. Dobra, super, dobra, ma powierzy tutaj tej. Więc jak najbardziej spoko. E, teraz możemy nawet zagrać na więcej, na więcej gwiazdek, wydaje mi się. Czekajcie, zagrajmy na więcej gwiazdek. Oj, nie wiem, czy to było dobre.
Dobra, może się uda, może się uda, czekajcie. Musimy być dobrej myśli. Może, tak, uda się. Chyba wygramy. Tak, na trzy koronki, no i spoko, super. Udało nam się przeciwnika dosyć fajnie wykończyć, bo jednak trzy koronki to jest coś fajnego, no i spoko, kurde, ale się cieszę, dobra. Wygraliśmy to e, i teraz tak, zobaczmy. Aha, na trzech wygranych, dobra, otworzymy sobie e, w takim razie, moi drodzy, już klan Chesta. Tak więc zaczynamy. Złoto, to, Tombstone, tak? To, to się czyta Tombstone. Ostatnio właśnie dużo było fali takiej, takiej krytyki, że to się czyta Tombstone, a nie Tombstone. Rzeczywiście macie rację, przepraszam. Dobrze, lecimy. Minion Horde, Heala, Goblin Gang, Battle Ram, moi drodzy, Gobliny, no i X-Bow. No tak średnia skrzynka, bo nie gram za bardzo tymi kartami, ale nie jest e, oczywiście, moi drodzy, tutaj źle. E, mam pytanie, nie będę teraz odpowiadał, bo teraz odcinek Adamek. Dobra, e, piecyk, no i be o, Baby Dragon, fajnie, szkoda, że tylko jeden, ale jak najbardziej się przyda. E, piecyk też się jak najbardziej przyda, moi drodzy. E, zobaczcie, która jest w ogóle godzina. Cicho, nie mówcie nikomu. Dobra, lecimy, moi drodzy, dalej z naszym challenge'em. No mam nadzieję, że zajdziemy jak najdalej się da, no i coś tutaj, prawda, możemy osiągnąć. Dobra, e, miniony, myślę, że jednak miniony tutaj będą lepsze. Jeżeli daliśmy mu miniony, to teraz zagramy sobie muszkieterkę. Muszkieterkę zagramy. Mm, zastanawiam się. Ojej, oj, trochę ciężki wybór. Dobra, dobra, zagrajmy te bacy. Może będzie tak bardziej. Bacy zagramy. I dobra, zagramy princeskę bacy. Dobra, no nie jest źle, nie jest źle. W sumie, no nie mogliśmy ani lepiej, ani gorzej. Jemu też złych kart nie oddałem, tak więc jak najbardziej e, spoko. Dobra, zaczynamy z Giantów, moi drodzy, w takim razie. E, z Gianterii sobie zaczniemy na tyle. No zobaczymy, co on ma. Raczej, no spoczko, wystawił coś takiego. No okej. Może nie miał czego wystawić za bardzo, ale i tak bym wystawił to raczej na prawą stronę. E, dobra, wystawił tak. Mm, czy on ma strzały? Nie wiem, ja mam strzały, czyli on raczej nie będzie miał strzał. Yy, dobra, to damy sobie maszkieterę, moi drodzy, z tyłu. Okej, to daję arrowki w takim razie. Okej, no i spoko, spoko, ten Giant się jednak tam dopchał. E, dosyć ładnie, nie dajemy tych baców, szkoda nam eliksiru na kolejne bacy. Okej, patrzcie, patrzcie jak ładnie, patrzcie jak ładnie. Traci wszystko, traci wieżę i jeszcze balona traci. No idealnie wręcz bym powiedział. E, dobra, dajmy tak, moi drodzy. Aj, pięknie, pięknie, patrzcie, baciki jeszcze wejdą. Ale ładnie, ale dobra sytuacja, zobaczcie, baciki, które jeszcze tutaj e, skowerują to wieżę, moi drodzy, i czy to mamy przy... No i pięknie, patrzcie jak to ograliśmy, patrzcie, gościa ograliśmy. Ale dobra, ładnie, trzy koronki dosyć szybkie wpadły, więc jak najbardziej się cieszę. No i super, super, super. Lecimy z koksem, moi drodzy, tutaj, ale fajnie, no kurczę, spoko, spoko, wygraliśmy dosyć szybko, nie ma co się teraz, wiecie, tutaj jakoś zbytnio atencjonować. E, trzy wygrane jak na razie mamy. Dwa i pół tysiąca złota, no i spoko. Dobra, patrzcie, otwieram sobie jeszcze Epic Chesta. Ale fajnie, dobra, otwieramy Epic Chesta. Kurde, co za czadowy odcinek, przynajmniej dla mnie. Klon, Freeze, Guardsy, E, Dark Prince, kurczę, no, no żadnej karty, którą nie gram, no trudno, trudno, nie będę płakał. Dobra, lecimy dalej, e, później chyba pięć tysięcy, więc spoko. E, dobra, tutaj myślę, że zap się jak najbardziej przyda, zobaczymy, czy kto jeszcze mie- będzie miał bacy. E, tutaj egzekutor, e, tutaj jeszcze, e, moi drodzy, zagramy sobie Darcika, wydaje mi się, że tutaj będzie bardziej sensowną opcją. E, oj, będę tutaj łatwo kontrowany. Dobra, strzałki tutaj będą lepsze, będę jego bardziej... Wszystko mu gaszę, trzy karty mu gaszę na strzałki, więc jak najbardziej będzie lepiej tutaj. E, on ma bacy, tak? Czyli ja mam bacy za... Ojejku, ja mam e, strzały, moi drodzy. E, o kurde, mam dosyć taki deck. No nie wiem, nie wiem jakby to nazwać ten deck. Okej, golema wystawił. Spoko, damy tak. Damy sobie, moi drodzy, darcik goblina, żeby jeszcze więcej tutaj zadać. Patrzcie, patrzcie. Kurde, mogłem dawać tego zapa wcześniej, ale nie jest źle. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Poczekajmy chwilę, poczekajmy chwilę. E, zaraz sobie damy tutaj, moi drodzy, baciki. Tombstone'a sobie teraz damy tu, gdzieś, mniej więcej. Bardzo fajnie to wyszło. Pamiętajmy, że my mamy jeszcze cały czas zapa naszego kochanego. Ajajaj. Mm, niedobrze troszkę. Dobra, egzekutor tutaj damy i czekamy na strzałki. Czekamy na strzałki, więc chwila, chwila, chwila. Tutaj strzałki. Ojejku. Mm. Dobra, dam jednak te arołki. Myślałem, żeby jakoś to przeczekać, ale dobra. Arołki nie będą najgorsze. Ten dziwny miner dosyć z jego strony e, tutaj został wyłożony. No ale dobra, no spoczko, mój drogi kolego, spoczko. E, dobra, ja teraz to raczej sobie powinienem zgarnąć na e, Dart Goblina i na Zapa, jakbym mógł. Okej. No spoczko, spoczko. Dużo mu obrażeń dosyć zadałem, więc jak najbardziej spoko. Dobra, zapik tutaj ładnie wpadł, e, moi mili państwo. Dobra, dam sobie teraz tutaj e, i teraz Tombstone'a z tyłu, teraz Tombstone'a z tyłu, żeby jak najwięcej tutaj, prawda, obijać. E, rakietonem bym nie dosięgnąłbym, no i spoko. Jak najbardziej spoko, moi drodzy. On niestety ma to, e, tego Poisona, który dosyć też ładnie mnie tutaj kontruje, ale ten bacik jednak tutaj e, dosyć fajną robotę robi. E, zobaczmy, balon, no dobra, wyczekajmy, bo jeżeli on wystawi teraz golema, to e, będzie dla nas bardzo, bardzo optymalnie. Będzie dla nas naprawdę bardzo, e, bardzo dobrze. Dobra, egzekutora jednak dajemy. Mm, tutaj. Oj, oj, oj. Dobra, kolego, musimy dać jednak arrowy, żebyś tutaj nam za bardzo nie szpanował. E, dobra, teraz w takim razie, jak on nam dał w ten sposób, to my teraz e, na zapika i moi drodzy, ładnie. Dobra, ma po tym, po tej towerce, spoczko, spoczko. E, no i teraz tak, musimy to na pewno jakoś balonem ładnie rozegrać. E, tylko tak, e, no nie wiem w sumie, no nie wiem co wypuścić teraz. Dobra, rakiet, rakietem sobie tutaj wypuszczę. Rakietem i Tombstone'em. Rakietem, Tombstone'em, moi drodzy, zagramy. Szybko, szybko, obrażenia robimy. Panowie, panowie.
Dobra, balona damy, musimy dać balona, musimy teraz coś zagrać ofensywnie. O kurde, ładnie, ładnie. Bardzo dobrze. Bardzo ładnie teraz, dosyć zagraliśmy. E, Dart Goblin, moi drodzy, dawaj tam balon. Dobra, balon doszedł, do, super. Balon doszedł, jak najbardziej spoko. Okej, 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 moi drodzy. No ciężka walka się szykuje, naprawdę ciężka walka się zapowiada. Dobra, raket, dawaj, dawaj raket, żeby on tylko walnął w tego, moi drodzy. Okej, walnął, spoczko. E, tylko teraz tak, no. Nie, nie mamy tornada, co jest dosyć sporym problemem do egzekutora. Jeżeli nie macie tornada, to jest trochę lekki problem. Oj kurde, niedobrze. Niedobrze, dobra, musimy tak zagrać. Aj, kurde, przegraliśmy. Kurde, no nie! Ajajaj, za dużo speli miałem, za dużo speli miałem niestety, no trudno. Trudno, szkoda trochę, powiem wam szczerze, bo coraz, nasze szanse są po prostu coraz mniejsze teraz. Ajajaj, no zastanawiam się, jakbym to mógł lepiej zagrać, no ale chyba, no ciężko byłoby, powiem wam szczerze. Dobra, baciki tutaj gramy, oczywiście. E, wiedźmę, dobra, tutaj wiedźma będzie lepsza. E, teraz tak, zagramy sobie Fire Spearciki, czy... Mm, dobra, zagram na to może lepiej jednak, żeby to bardziej kontrować. E, Deloga... No niech będzie Delog, dobra, niech będzie w tym meczu Delog, oddamy rakietę, no nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale zobaczymy. Yy, dobra, mamy Gianta. Giantem akurat lubię grać na drafcie, bo dosyć często można wygrać, tak? Na drafcie właśnie Giantem, więc całkiem spoko. Dobra, damy sobie Gianta. E, ojejku, myszka mi się coś tutaj odkleiła. Damy sobie Gianta, damy sobie, moi drodzy, Dologa damy. Okej. Okej, super, super wyszło. Chociaż czy ja wiem, czy tak super, to nie jest, to nie jest, moi drodzy, golem, że on tak ładnie wszystko tankuje niestety. Dobra, damy sobie Pekkę i damy sobie to, bo on dosyć sporo, sporo wydał właśnie na to wszystko. Pamiętajmy, że on ma... Kurde, lipa, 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 ale dojdzie, dojdzie, ta Pekka dojdzie, więc dobra, spoko, nie jest źle, bo ta Pekka właśnie dojdzie i dosyć sporo obrażenia zadała właśnie ta Pekka, więc jak najbardziej spoko. Zobaczmy, moi drodzy, patrzcie. E, oj, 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 myszko, myszko, proszę cię, nie laguj tak mi na dzisiejszym odcineczku. Dobra, kanon, kanon, żeby gościu tutaj za bardzo się nie rozbeształ. Dobra, spoko, zadaliśmy dobre obrażenia. Okej, spoko. Zadaliśmy dużo, dużo większe obrażenia od niego. E, pamiętajmy, że on ma jeszcze rakietę, bo sam mu ją oddawałem, więc musimy o tym pamiętać. E, więc zaraz sobie zagramy tutaj, myślę, Gianta. Raczej tak, raczej Giant będzie tutaj jak najbardziej spoko. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Okej, Giant będzie tu dobry. Giant będzie tu dobry, bo on raczej Wizarda teraz nie będzie miał. Ja dopuszczam baciki, moi drodzy. E, tutaj polecam raczej Fire'y, wydaje mi się. Nie, nie poleciały. No, oj, teraz poleciały. Ajej, szkoda, bo nie mam bacików. Nie mam bacików, trochę szkoda. No ale dobra, ja teraz Spear Gobliny sobie tutaj daję, moi drodzy. Oj. Okej, dobrze, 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 dobrze.
Nie! Baciki! Oj, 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 szkoda, po wieży, po wieży mam. Aj, kurde, te bacy. Niedobrze. Dobra, na spokojnie, jeszcze mamy... Możemy to jakoś ugrać. Dobra, witchkę sobie dajemy tu. Witchka, witchka, rób coś. Halo, witchka. Nie no, musimy to delogować. Jak najbardziej musimy to zdelogować, bo witchka za bardzo sobie nie radziła w pewnym momencie. Dobra, musimy tak zrobić, damy tak. Halo? Dobra, Giant. Giant teraz, bo zobaczcie, moi drodzy, on teraz może zagrać Wizardem. Teraz sobie dajemy, właśnie Wizardem zagrał, tak jak mówię. E, dobra, teraz sobie Gianta dajemy. Bardzo mocny spam. Bardzo mocny, moi drodzy, spam, tak jak mówię. Super, super, super obrażenia tutaj klepiemy koledze. Ajajaj, teraz musimy, kurde, się tutaj... No ciężko, ciężko jest, bo teraz patrzcie, mamy bardzo mocno bitą lewą stronę. Szkoda, szkoda, powiem wam. Dobra, obronimy się jakoś Giantem, wydaje mi się. On teraz może dać właśnie to. Dobra, na spokojnie. I baciki, baciki. Dobra, dobra, bronimy. Ładnie, ładnie, moi drodzy. Baciki, baciki, kurde, walną wieży. Niedobrze, walną wieży. Dobra, zostawiamy kanona, kanona zostawiamy, witchka, witchka. Nie, proszę, nie, nie. Nie, kurde, nie. Zapomniałem o tym totalnie. Ja cię kręcę. No i niestety, moi drodzy, ale totalne gówno, totalne gówno, niestety. Niestety, moi drodzy, trzy zwycięstwa tylko zrobiliśmy. Dosyć słabo, powiem wam szczerze, ale otworzymy sobie jeszcze skrzyneczkę. Dobra, złoto, mortar, minion horda, no i jakiś epic, Szkieleton Army, no nawet spoko, nawet spoko. No dobra, moi drodzy, no tyle, tak jak mówiłem, nie będziemy przedłużali, zagramy sobie dzisiaj cały Bats Draft Challenge, tak więc zagraliśmy cały, cały e, i bardzo wam dziękuję za oglądanie, jeżeli wam się oczywiście spodobał. No szkoda tylko, że niestety e, tak za daleko nie zaszliśmy, no ale no... No co ja zrobię, co ja zrobię? No trudno, no nie będę narzekał, nie będę płakał, tak więc moi drodzy, jeżeli wam się oczywiście ten odcinek spodobał, dajcie znać, zostawcie łapkę w górę, e, wbijcie na mój sklep, bo już z-, myślę, że już raczej będzie w tym momencie. E, no i oczywiście, moi drodzy, łapki, subki i to wszystko, co tam chcecie, dzwoneczki. Widzimy się w kolejnych odcinkach oraz na live'ach, tak więc moi drodzy, do kolejnych odcinków i live'ów, no i... no i cześć.
So I need to know, could you carry me back into your heart again? Could you carry me right into your